Witam Was wszystkich serdecznie. Pytacie mnie w komentarzach, czy widziałem, co się dzieje na kanale Tomka Chica. Oczywiście, że widziałem. Wyzywa Andrzeja Żuromskiego. Andrzej Żuromski nie pozostaje dłużny i daje szybką odpowiedź Tomkowi, ale głównym problemem chyba ich jest to, że któryś któremuś odbił tego pana. I teraz z zazdrości nie wiedzą, co zrobić. Ale wracając do tych dwóch panów, słuchajcie, to wszystko jest sterowane przez ojca Mateusza, sorry, przez ojca Marcina Najmana, bo e, nikt nie nagłaśnia tej jego całej śmiesznej gali, a teraz nagle robi się afera, no bo wiadomo, fame musi być. Co do Andrzeja Żuromskiego, on znowu pomawia Kapotę, a tylko dlatego, że Kapota wyjechał i nie może przyjechać do Polski, on go wyzywa na pojedynek i widzicie, kogo nie ma, tego Andrzej wyzywa. Andrzej ma na celu chyba skłócić się ze wszystkimi, żeby tylko zarabiać pieniądze i wyjaśniać wszystko, jak on to twierdzi, honorowo na gali V I P M M A, bo inaczej już się nie da. Także jak nie wiecie, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Tyle ode mnie w tym temacie. Trzymajcie się, pozdrawiam, do usłyszenia, hej.